Cześć! Szóste zadanie z książki Teraz matura poziom rozszerzony zestaw D planimetria. E, takie zadanie troszkę na dowodzenie tak naprawdę, bo mamy takie zadanie. Przekątna trapezu równoramiennego mm, ma długość D. Czyli teraz sobie to zaznaczmy, że ta krecha tutaj przekątna to będzie nasze D. E, jest ona nachylona do dłuższej podstawy pod kątem alfa. Czyli przekątna jest nachylona do dłuższej podstawy pod kątem alfa. Tak? Dobra. Wykazać, że pole tego trapezu jest równe jedna druga d kwadrat sinus dwa alfa oraz jeżeli ten trapez można wpisać okrąg, to obwód trapezu jest równy cztery d cosinus alfa. <clears throat> Jak się zabrać do tego zadanka? No to tak. Yy, ja to troszkę przyspieszę to zadanie z tej prostej przyczyny, że no, yy, to jest jednak rozszerzenie, więc pasowałoby wiedzieć, że ta odległość odtąd dotąd to jest a plus b przez dwa, tak? I pasowałoby wiedzieć, że mm, ta odległość odtąd dotąd, chociaż może tego nie będziemy korzystać. Dobra, że to jest a minus b przez dwa, no właśnie, przez dwa. Przy czym a to jest oczywiście dłuższa podstawa, b to jest krótsza podstawa, tak? Dobra. No i tu mam naszą wysokość h. Na paskrone znowu. Dobra. No to co? Napiszmy sobie wzór na pole trapezu, czyli róbmy podpunkt A. No pole jest równe jedna druga razy a plus b, no i razy nasza wysokość. Ok? Dobra. Korzystając <clears throat> tutaj z tego żółtego trójkąta, możemy śmiało sobie napisać, że sinus tego kąta alfa jest równy h przez d, zgadza się? Więc jak pomnożę sobie to przez d obustronnie, to otrzymam, że h równa się d razy sinus kąta alfa. Dobra. Korzystając z informacji też tego kąta, ale na kosinus, to jest przyprostokątna leżąca przy kącie, czyli ta, a więc a plus b przez dwa, to przeciw prostokątnej, a więc przez d. I znowu, jeżeli pomnożę sobie to równanie przez d, to otrzymam, że a plus b przez dwa jest równy kosinus. No i tutaj mamy oczywiście d. Dobra? Fajnie. Co dalej robimy? No dalej robimy to, zauważmy, że tu jest jedna druga a plus b.
Czyli moje pole jest równe jedna druga A plus D to jest cosinus alfa razy D. Może to źle tu napisałem. Tak, to będzie D razy cosinus alfa. Napisałem cosinus D przez przypadek. To będzie oczywiście D razy cosinus naszego kąta alfa. A zamiast wysokości, <clears throat> no to tu mam wysokość, nie? Czyli to jest razy D razy sinus alfa. Ok, dobra. To teraz mamy tak, że to nasze pole jest równe cosinus alfa razy sinus alfa, no i jeszcze razy d kwadrat. No to już prawie mam to, co chciałbym mieć, bo już mam d kwadrat i mam już jakąś funkcję trygonometryczną tu. I teraz jak ją zrobić, żeby faktycznie zauważyć, że tutaj jest jedna druga z przodu? No tak, że skoro ma być jedna druga z przodu, to tu mogę sobie pomnożyć przez coś takiego, nie? Razy jedna druga razy dwa, czyli teoretycznie mnożę przez jeden, więc nic się nie zmienia. Ale zmieni się na, na tyle, że to moje pole jedną drugą sobie oczywiście przepisuję, a teraz jakiś tam kolorek. dwa cosinus alfa sinus alfa, albo inaczej dwa sinus alfa cosinus alfa, to jak poszukacie sobie w tablicach matematycznych, to jest nic innego jak sinus dwa alfa. No i d kwadrat dopisać. jedna druga sinus dwa alfa razy d kwadrat. Po zadaniu. Tak? Ciężkie? No, chyba nie. Takie spoko do ogarnięcia mi się wydaje, tak? Tylko napisać wzór, tu sinus, cosinus. Jak się raz zobaczy to zadanie, to później jest moim zdaniem łatwo to powtórzyć. Samemu to wpaść może nie do końca jest łatwe, ale tak to jest spoko. Mi się wydaje, że jak już się to ma, gdzieś tam ktoś ci już to napisał, jak to zrobić i widziałeś to, przeanalizowałeś sobie, to spokojnie to będziesz mógł otworzyć. Dobra. Podpunkt B. Jeżeli w ten trapez można wpisać okrąg, to obwód trapezu jest równy cztery d cosinus alfa. Tak? No to jeżeli to jest oczywiście bok A, to jest bok B, a te ramiona to jest C i C. Tak? Yy, sekunda, sekunda. Dobra. Tak, to jest C i C. To co my tu możemy zrobić? Możemy zrobić tak, że jeżeli w trapez można wpisać okrąg, jeżeli w trapez można wpisać okrąg, to jak dodamy dwa poziomy, te naprzeciwko boki i te dwa po lewej i po prawej, to one muszą być równe. Czyli mówiąc inaczej, dwa c plus mhm, dwa c równa się A plus B. Ok? Skąd mi się to wzięło? No jak to skąd? No, jeżeli w ten trapez można wpisać okrąg, to obwód trapezu jest równy tyle. Szukam obwodu, tak? Tu jest dwa c, tu jest dwa c, tu jest A, tu jest B. Ja szukam obwodu, czyli szukam czegoś takiego. A plus B plus C plus C, tak? Ile to wynosi, czyli nasz obwód. A plus B sobie przepiszę. C plus C to jest dwa c, tak? A dwa c to jest kolejne A plus B. Ok? Dobra. No to z tego wychodzi, że to jest A plus A to jest dwa A, B plus B to jest dwa B. I teraz co ja będę chciał zrobić? Bo tu mamy jakiś d cosinus alfa, no tu też mamy d cosinus alfa. Tak? Tu jest d oczywiście cosinus alfa. To jest A plus B przez dwa. No to zróbmy tak. dwa. Ok. Jeżeli sobie to A plus B przez dwa pomnożę przez dwa, to wychodzi nam z tego, że A plus B równa się dwa d cosinus alfa. Zgadza się? Czyli ja mogę sobie spokojnie napisać dwójeczkę, a zamiast A plus B wpisać kolejne dwa d cosinus alfa, czyli wyjdzie nam cztery d cosinus kąta alfa. I no to, to miało to być to. Tak? Dlatego tego nie kasowałem, tego kosinusa, bo wiedziałem, że kosinus tutaj będzie potrzebny, żeby to A plus B skasować, tak? A skąd się wzięło tutaj A plus B? No bo to jest... Jeszcze raz wytłumaczę. Skąd mi się wzięło tutaj A plus B? No bo to jest C plus C, czyli dwa C, a dwa C było równe A plus B, dlatego zamiast tego to wstawiłem tu. No i reszta już poszła. Tak? Więc jak na dowód za siedem punktów mówię, samemu na to wpaść może być kłopot, ale jak się raz zobaczyło, myślę, że można to bez problemu sobie odtworzyć. Tak? Bo to jest tylko trygonometria i podstawienie do wzoru na pole i do wzoru na obwód. I tyle. Jeżeli masz w każdym bądź razie jakiekolwiek pytanie, śmiało rzucaj je w komentarz. Staram się zawsze na wszystkie komentarze odpisywać, prędzej czy później, ale raczej prędzej, ale i tak staram się i raczej odpisuję. Także śmiało pisz to w komentarzach. Się podoba, łapka w górę. Jeżeli jeszcze nie powiedziałeś swoim znajomym z klasy, z Face'a, z kogokolwiek, że jest taki koleś jak ja, który nagrywa te zadania, zrób to właśnie teraz. A póki co dzięki wielkie za uwagę i zapraszam Cię do kolejnego zadania z planimetrii z poziomu rozszerzonego. Na razie, heja!